Cześć! Zdecydowałem się nagrać dla Was serię odcinków na temat tego, jakie są wymagania i co trzeba zrobić, planując wyjazd do konkretnego kraju. Chciałbym, żeby każdy odcinek był takim praktycznym kompendium wiedzy, żeby wystarczyło go obejrzeć i mieć pełen obraz sytuacji, bez konieczności szukania informacji w dziesięciu różnych miejscach. Tym razem porozmawiamy o Stanach Zjednoczonych, a konkretnie o Nowym Jorku, bo to jeden z najczęstszych kierunków pierwszego wyjazdu do U S A. Ale do innych miast w Stanach zawarte informacje także będą aktualne. Wjazd do Stanów Zjednoczonych. Paszport i ESTA. Zacznijmy od formalności, bo to zawsze budzi najwięcej stresu. Do wyjazdu z Polski do U S A nie potrzebujecie wizy, ale nie oznacza to, że nie trzeba zrobić nic. Podstawą jest oczywiście paszport, który powinien być ważny przez cały okres pobytu. Ja osobiście polecam, żeby miał jeszcze zapas kilku miesięcy, po prostu dla spokoju. Drugą, absolutnie obowiązkową rzeczą jest ESTA, czyli elektroniczny system autoryzacji podróży. Wniosek składa się online, trwa to kilka minut i kosztuje czterdzieści dolarów. Najczęściej decyzja przychodzi bardzo szybko, czasem nawet w kilka minut. ESTA jest ważna dwa lata albo do końca ważności paszportu i pozwala na pobyty turystyczne do dziewięćdziesięciu dni. Podczas składania wniosku u ESTA warto jest mieć już wybrany hotel, ponieważ jest tam pytanie o miejsce, w którym się zatrzymacie. Wpisujecie tam wtedy adres waszego hotelu. Podobnie z numerem telefonu. Także można podać numer telefonu do hotelu. Po przylocie do U S A na lotnisku przechodzicie normalną kontrolę paszportową. Oficer może zapytać, gdzie będziecie mieszkać, jak długo planujecie zostać i w jakim celu przylecieliście. To jest standardowa procedura, miła rozmowa i nie ma się czego bać. Wystarczy odpowiadać spokojnie i zgodnie z prawdą. Podsumowując ten etap, paszport plus ESTA i możecie bez problemu planować resztę wyjazdu. Samolot i przelot do Nowego Jorku. Lot do Nowego Jorku trwa zazwyczaj około od ośmiu do dziewięciu godzin w jedną stronę. Połączeń z Europy jest bardzo dużo, zarówno z Polski, jak i z Berlina, czy innych większych lotnisk. Ja leciałem liniami United i było bardzo wygodnie. Wracałem natomiast samolotem linii Swiss i samolot był troszkę starszy, ale nadal nie mam większych uwag. W większości linii lotniczych w cenie biletu macie ciepły posiłek, napoje oraz system rozrywki z filmami i serialami, co przy tak długim locie naprawdę pomaga. Po przylocie na jedno z nowojorskich lotnisk, J F K, Newark albo LaGuardia, wszystko jest dobrze oznaczone. Trzeba liczyć się z tym, że odprawa paszportowa może chwilę potrwać, szczególnie w godzinach szczytu są kolejki. My czekaliśmy około półtorej godziny. Ale później odbiór bagażu i wyjście z lotniska są już proste i intuicyjne. Internet i telefon w U S A.
Jeżeli chodzi o internet, to roaming z polskich sieci w U S A jest bardzo drogi, więc zdecydowanie go nie polecam. Najlepszym rozwiązaniem jest karta eSIM, na przykład kupiona przez aplikację Revolut. Sam z tego korzystałem. Jest wiele aplikacji oferujących pakiety danych w U S A. Instalujecie ją jeszcze w Polsce i po wylądowaniu macie od razu działający internet i łączność z rodziną przez WhatsApp, Messenger, iMessage i tak dalej. Kilka gigabajtów spokojnie wystarcza na korzystanie z map, Ubera, komunikatorów, sprawdzanie informacji i organizowanie zwiedzania. Transport w Nowym Jorku. Metro, taksówki i realne koszty. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku klasyczna MetroCard jest już systematycznie wycofywana i nie jest rozwijana jako główna forma płatności. Wciąż można spotkać ją w użyciu, ale obecnie standardem jest system OMNY, czyli płatność zbliżeniowa kartą, telefonem albo specjalną kartą OMNY. Po prostu przykładacie kartę lub telefon przy bramkach i jedziecie, bez kupowania biletów czy doładowywania karty. Aktualna cena pojedynczego przejazdu metrem lub lokalnym autobusem wynosi trzy dolary. Natomiast bardzo wygodnie działa tak zwany limit tygodniowy. Jeżeli w ciągu siedmiu dni zapłacicie łącznie trzydzieści pięć dolarów tą samą kartą lub telefonem, to wszystkie kolejne przejazdy w tym tygodniu są już darmowe, co w praktyce zastępuje dawną siedmiodniową kartę nielimitowaną. Autobusy ekspresowe są droższe, ale turyści raczej rzadko z nich korzystają. Warto też jasno powiedzieć, że taksówki oraz Uber i Lyft są dość drogie, szczególnie przy dłuższych trasach i w godzinach szczytu. Dlatego ja osobiście korzystałem z nich tylko okazjonalnie. Na co dzień metro jest najtańsze, najszybsze i wystarczające w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków, więc spokojnie można oprzeć na nim cały pobyt w Nowym Jorku. Staten Island i Statua Wolności, jak zwiedzić za darmo. Bardzo polecam rejs promem na Staten Island. Prom jest całkowicie darmowy, kursuje regularnie i po drodze przepływa bardzo blisko Statuy Wolności, dzięki czemu można ją zobaczyć i zrobić świetne zdjęcia bez kupowania drogich biletów na specjalne rejsy turystyczne. Sam rejs jest atrakcją samą w sobie, a widoki na Manhattan robią ogromne wrażenie, szczególnie przy dobrej pogodzie. Noclegi i jedzenie. Realne ceny i moje podejście. Trzeba sobie jasno powiedzieć, Nowy Jork jest drogi. Ceny noclegów są wysokie, szczególnie na Manhattanie. Podobnie jak ceny jedzenia w restauracjach. Ja osobiście wolałem dopłacić trochę więcej do hotelu ze śniadaniem, dzięki czemu mogłem rano najeść się do syta, a w ciągu dnia tylko coś drobnego dojeść, gdy pojawił się mały głód.
Jedzenie i napoje można oczywiście kupować w marketach, ale trzeba pamiętać, że ceny są wyraźnie wyższe niż w Polsce. Na Manhattanie praktycznie nie ma tanich sklepów spożywczych, a nawet zwykłe zakupy potrafią mocno zaskoczyć cenami. Jeżeli chcecie zrobić większe zakupy taniej, można pojechać dalej, na przykład na Bronx, gdzie znajduje się Lidl i inne tańsze sklepy. Bezpieczeństwo. Jak jest naprawdę? Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to w miejscach turystycznych w Nowym Jorku nie czułem się ani razu zagrożony. Spacerowałem po Manhattanie o różnych porach dnia i wieczora i nie miałem żadnych nieprzyjemnych sytuacji. Sam zapuszczałem się również na Bronx, między innymi do Lidla, do zoo i po prostu z ciekawości, żeby zobaczyć inne dzielnice. I również nie spotkało mnie nic niebezpiecznego. Oczywiście zawsze trzeba zachować czujność, bo północne rejony Bronxu to już większa liczba bezdomnych, osób uzależnionych i ogólnie trudniejszy klimat. Nie znaczy to, że od razu jest niebezpiecznie, ale trzeba mieć oczy otwarte i nie prowokować niepotrzebnych sytuacji. Dzięki za wysłuchanie do końca. Mam nadzieję, że ten poradnik pomoże Wam lepiej przygotować się do wyjazdu do Stanów Zjednoczonych i do Nowego Jorku, szczególnie jeżeli będzie to Wasza pierwsza wizyta w U S A. Dajcie proszę znać w komentarzach, czy taka forma Wam odpowiada i o jakim kraju albo mieście chcielibyście zobaczyć kolejny poradnik. Jeżeli coś pominąłem albo chcielibyście, żebym któryś temat rozwinął szerzej, to też dajcie znać. Zapraszam też do zasubskrybowania kanału, jeżeli chcecie być na bieżąco. Do usłyszenia i cześć!